Cześć. Biorąc pod uwagę, że dopiero zacząłem ten kanał i dalej się peszę strasznie, mówiąc e, sam do siebie albo do kamery w, w miejscach publicznych, e, jesteśmy teraz w parku. Chciałem wam pokazać, gdzie moglibyście wybrać, e, gdzie moglibyście znaleźć wina, jak powinniście szukać wina w Paryżu, um, czego powinniście szukać, e, na co lepiej zwracać uwagę i gdzie nie chodzić. Idziemy zobaczyć, jakie sklepy z winem. Okej, pierwszy sklep, Nicolas. Trochę sieciówka, w sumie sieciówka, ale sieciówka skoncentrowana na winie i spirytach. Także generalnie polecałbym, jeżeli potrzebujecie pomocy, nie macie gdzie szukać. Także... A, i wybór jest całkiem w porządku, całkiem okej. I obsługa jest profesjonalna, oni wszyscy e, znają się na winie. Polecam Nicolasa, jeżeli chcecie coś szybko i mapkę znajdziecie w internecie, strona jest, oni mają go wszędzie, także na pewno gdzieś, gdzie zostajecie w hotelu, jest Nicolas.
Ben oui, parce que bah, euh, moi par exemple, euh, c'était maman et ma petite sœur qui faisaient les paquets cadeaux toute ma vie. <laughs>
Sprawa wygląda tak. Wino kupicie tutaj wszędzie. W supermarkecie, w, w sklepie wyspecjalizowanym w sprzedaży wina albo u kawisty, w miejscach turystycznych, także generalnie nie ma się co martwić. Nie polecałbym kupowania wina w markecie tutaj. A, oczywiście znajdziecie więcej francuskiego wina w markecie tutaj niż w Polsce, tak? A, ale wina w markecie, tak jak wszyscy wiemy, e, są, są wybierane dla, dla większości gustów, są wybierane dla profitu marketu bardziej. Poza tym market musi mieć ciągłość w sprzedaży, bo oni chcą, żebyście wy przychodzili cały czas po to samo wino. Za każdym razem butelka wina będzie, którą lubili, którą piliście pół roku wcześniej. Dlatego oni też muszą kupować wina, które będą w, produkowane w dużych ilościach. Co ja bym polecał? Najlepiej się przejść do sklepu z winami. Małego, wyspecjalizowanego sklepiku z winami, który jest tu od, do oporu. Um, porozmawiać e, z, z kolesiem, który tam pracuje. E, oni wszyscy mówią troszeczkę po angielsku, ale dogadacie się na pewno. Um, i, I oni wam pomogą wybrać jak najlepsze wina.
Następna sprawa wygląda tak, nie kupujcie wina, którego, które, które znajdziecie w Polsce. Szampany, wina z Burgundii, wina z Bordeaux. Oczywiście tutaj jest dużo więcej ich i dużo większy wybór i żebyście mnie źle nie odebrali, jeżeli naprawdę lubicie wina z Burgundii, to na pewno znajdziecie to dla siebie. Kupujcie to, czego nie znajdziecie w Polsce. W Polsce prawdopodobnie nie znajdziecie wina z Jura. W Polsce prawdopodobnie nie znajdziecie wina z, z południowego wschodu Francji. W Polsce prawdopodobnie nie znajdziecie wszystkich win z Alzacji, które znajdziecie tutaj. Um, e, Côte d'Uron, ale może nie Châteauneuf-du-Pape, ale Vacqueyras, um, czy Gigondas. To są wina, które są mniej znane, które są bardzo dobrze znane tutaj i bardzo popularne. Jeżeli jesteście w jakimś sensie profesjonalistami, na pewno o nich słyszeliście, pewnie na pewno spróbowaliście, ale tutaj będzie lepsza wartość, e, jeśli chodzi o cenę i jakość. Za, za Bordeaux w cenie dwadzieścia euro kupicie taką samą butelkę z, z mniej znanej apelacji dużo lepszego wina, bo, bo po prostu one są mniej znane. Jeżeli kupujecie butelkę wina dla kogoś, dla znajomego, czy może dla siebie, eksperymentujcie. Jeżeli przywieziecie komuś Bordeaux z Francji, powie: wow, super, przywiozę mi Bordeaux z Francji. Mogę kupić w supermarkecie w Polsce albo w sklepie z winami w Polsce. Jeżeli przywieziecie mu buteleczkę super Gigondasa albo super, super Pinot Noir z, z Jura, albo czyli z Jury, możecie przywieźć komuś coś, o czym nigdy nie słyszał, a może chciał zawsze spróbować. E, żółte wina z Jura e, w stylu sherry, z Comté, każdy zna Comté, po prostu idą świetnie. Um, La Loire produkuje wszystkie możliwe style win. win. Macie, na pewno każdy zna Sancerre, Pouilly-Fumé, e, ale tam się robi piękne Chenin Blanc, tam się robi super różowe wina, jeżeli lubicie różowe, słodkie wina, e, gazowane wina. Jeśli chodzi o szampana, super, szampana tutaj też kupicie, w super cenie. Ale dlaczego by nie kupić Crémant de Bourgogne, czyli Cremanta z Burgundii? Te same winogrona, Chardonnay, a region nie jest położony daleko od Szampanii, robione w ten sam sposób, czyli méthode traditionnelle, a robione w ten sam sposób jak szampan, cena dużo mniejsza, a wino mniej spotykane. Warto spróbować coś, czego na pewno nie znajdziecie w Polsce albo ciężej będzie wam znaleźć. Kupujcie wina, których w życiu nie widzieliście. Cahors. Cahors e, To jest Malbec. Próbuję Gaillac z południowej Francji. Um, Languedoc. W tej samej cenie dostaniecie dużo lepsze wino, a jeśli chodzi o jakość i cenę. A następna sprawa, że, e, że, że spróbujecie czegoś dziwnego, czegoś innego, czego, czegoś, czego nie spotkacie w Polsce i, i może polubicie, może będziecie mogli się pochwalić znajomym, może będziecie mogli powiedzieć coś, coś nowego. Także poczytajcie, co polecam. Tour dookoła Francji, może niekoniecznie Bordeaux, może niekoniecznie Burgundia, może nie szampany, a może akurat coś innego, coś, co, coś, co, coś, co wpłynie, da ci, da ci nowe doświadczenie. No i tyle. Zobaczymy, czy pogadamy później jeszcze o czymś. Poniatowski.
E, cześć. No to już z powrotem w domu. Mam nadzieję, że przyda się ten filmik Wam do czegoś. Jeżeli znaleźliście ten filmik pomocny, e, kciuki w górę i, i subskrybujcie. E, także będą następne filmy. Um, jeżeli znaleźliście coś, co myślicie, że powinienem poprawić, e, coś, nad czym powinienem popracować, albo macie jakieś dodatkowe uwagi, proszę napiszcie w e, komentarzu pod spodem. Na pewno mi się to przyda i na pewno postaram się e, wziąć pod uwagę wasze, e, wasze rady, które, które zostawiliście. E, dzięki wielkie jeszcze raz i do następnego. Pa!
La, la, Laetitia, elle avait cinquante plus que moi.